Zmartwychwstały. Zostań z nami, wierny przyjacielu i pewna ostojo dla ludzkości. Ludzkości, która kroczy drogami czasu. Potrzebujemy Ciebie, zmartwychwstały Panie. Także my, ludzie trzeciego tysiąclecia. Zostań z nami teraz i po wieczne czasy. Prosimy Cię, wspieraj nas w drodze, bo w Ciebie wierzymy, w Tobie pokładamy nadzieję, bo tylko Ty jeden masz słowa życia wiecznego. Zostań z nami, Panie. Alleluja. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego.
Danuta Holecka, witam Państwa. Wczoraj wieczorem kardynał Angelo Sodano obwieścił światu, że papież Jan Paweł drugi nie żyje. Zmarł o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem w swoim pokoju. Ostatnie godziny życia Ojciec Święty spędził na bezustannej modlitwie. Rzecznik Watykanu Joaquin Navarro Valls powiedział, że odszedł po mszy odprawionej w jego intencji przez jego pracowników. Przyjął Komunię Świętą.
Alle ventuno e trentasette il nostro amatissimo Padre Giovanni Paolo secondo è tornato alla casa del Padre.
O godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem nasz Ojciec Święty Jan Paweł drugi powrócił do domu Ojca.
Preghiamo per lui.
Módlmy się za niego.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos.
Cała Polska opłakuje Ojca Świętego. Papieża kochał cały świat, ale on był jednym z nas, dlatego jest w nas tak wielki żal i smutek i pustka.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Jest już tam, gdzie nie ma cierpienia, gdzie nie ma ziemskich rozterek.
Stało się, przyszła wiadomość, że Ojciec Święty nie żyje.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Prezydent, premier i członkowie rządu oddali hołd Ojcu Świętemu. Prezydent ogłosił żałobę narodową i opuszczenie flag do połowy masztu. Żałoba potrwa do dnia pogrzebu Jana Pawła drugiego.
Jednak najważniejszym hołdem, jaki możemy oddać temu niestrudzonemu wędrowcowi po ścieżkach globu i ludzkich serc, jest korzystanie z bogactwa i mocy jego myśli, zrozumienie jego przesłania o potrzebie pokoju i pojednania, o dochowaniu wierności takim wartościom jak wolność, współczucie, solidarność. Jeśli tak potrafimy się zachować, to Karol Wojtyła, Jan Paweł drugi nigdy od nas nie odejdzie. Będzie dalej pomagał nam wybierać to, co mądre i sprawiedliwe, to, co dobre dla człowieka, co dobre dla Polski i świata. Dziękujemy za wszystko, Ojcze Święty, abyśmy potrafili sprostać Twoim naukom, dziełu i postawie. Oby.
W sali Pałacu Prezydenckiego umieszczono opuszczoną do połowy polską flagę przepasaną czarną wstęgą oraz przewiązany taką samą wstęgą papieski portret. Zebrani w sali odmówili wieczny odpoczynek racz mu dać Panie za duszę Ojca Świętego i kolejno pod portretem papieża zapalili świecę. Odszedł wielki papież, nasz najwybitniejszy rodak, Ojciec Święty. Dobry ojciec nas wszystkich, mówił prezydent Aleksander Kwaśniewski.
Smutek, żal i gorycz po stracie wybitnego człowieka to najczęściej pojawiające się słowa w oświadczeniach światowych przywódców. Prezydent Stanów Zjednoczonych George Bush nazwał Jana Pawła drugiego wielkim orędownikiem wolności. W nadzwyczajnym przemówieniu do narodu podkreślił, że Ameryka wyjątkowo kochała polskiego papieża.
Pope John Paul the Second left the throne of Saint Peter in the same way he had sat
Papież, który zmarł w swoim apartamencie, opuścił tron Piotrowy w taki sam sposób, w jaki na nim zasiadł, jako świadek godności ludzkiego życia.
as a witness of the dignity of human life.
W rodzinnej Polsce ten świadek rozpoczął demokratyczną rewolucję, która przeszła przez wschodnią Europę i zmieniła bieg historii.
In his native Poland, that witness launched a democratic revolution that swept Western Europe and changed.
Na Zachodzie świadectwo Jana Pawła drugiego przypominało nam o naszych obowiązkach, aby budować kulturę życia, w której silni chronią słabych.
Throughout the West, John Paul's witness reminded us of our obligation to build a culture of life.
Stany Zjednoczone oddają hołd Janowi Pawłowi drugiemu. Amerykańska flaga nad Białym Domem została opuszczona do połowy masztu. W kościołach odbyły się msze w intencji zmarłego papieża.
I send a special message of solidarity to the Polish nation, which has now in Karol Wojtyła one of its most distinguished sons.
Chcę przekazać wyrazy solidarności z polskim narodem, który utracił swojego Karola Wojtyłę, swojego najwybitniejszego syna. Jan Paweł drugi zostanie zapamiętany także jako człowiek, który tak wiele zrobił dla zjednoczenia Europy.
John Paul the Second will be remembered as someone who played an essential role in the unification of Europe and in the defense of the ideas of freedom and democracy in our continent.
Dlatego, by na naszym kontynencie zapanowała wolność i demokracja. Europejczycy nigdy nie zapomną jego walki o pokój, o godność człowieka. Hołd papieżowi oddało wielu ludzi na całym świecie. Na placu Kolumba w Madrycie ponad dwa tysiące ludzi w milczeniu oddało cześć zmarłemu. Także w Niemczech przed kościołami zebrali się katolicy. Wielu przyznaje, że nigdy jeszcze nie odczuwało tak wielkiej straty. Biskup Moguncji kardynał Karl Lehmann podkreślił, że cała ludzkość, nie tylko katolicy, straciła wielkiego człowieka.
A my przenosimy się do Rzymu, gdzie jest nasza korespondentka Małgorzata Motyl. Małgosiu, Rzym opłakuje papieża. Wczoraj na placu Świętego Piotra było sto trzydzieści tysięcy ludzi. Jak plac Świętego Piotra wygląda dziś?
Witam Państwa. Plac Świętego Piotra jest dziś bardzo spokojny. Ci, którzy przyszli wczoraj wieczorem, by opłakiwać i modlić się za Ojca Świętego, teraz pewnie odpoczywają, śpią. I pewnie we wczesnych godzinach przedpołudniowych, tak jak wczoraj, plac znowu zacznie się zaludniać. Ty mówiłaś, że Rzym opłakuje papieża. Pierwsza reakcja na informację o śmierci Ojca Świętego była taka, że Tłum zgromadzony na placu Świętego Piotra zaczął po prostu klaskać. Byliśmy bardzo zdziwieni. Potem okazało się, że we Włoszech, w Rzymie oklaski to także znak wielkiego szacunku i wielkiego uznania. Potem kardynał Leonardo Sandri, prowadzący modlitwę na placu Świętego Piotra, powiedział, żeby ludzie się modlili, by byli spokojni, bo przed Janem Pawłem drugim Jezus Chrystus otworzył drzwi i Jan Paweł drugi jest teraz w domu. I rzeczywiście chwilę potem zaczęły się pojawiać mm, trochę inne reakcje. Ludzie byli spokojniejsi, bardziej skupieni, a Rzym nie spał do późnych godzin nocnych.
Bardzo dziękuję. Z Rzymu, z płaczącego Rzymu, mówiła nasza korespondentka Małgorzata Motyl. A my przenosimy się na Jasną Górę, miejsca, które przez całe życie było szczególnie drogie Ojcu Świętemu. To tu kilkakrotnie w czasie swojego pontyfikatu zawierzał swoje życie Matce Bożej. Na Jasnej Górze jest Grzegorz Sopniewski.
Witam na Jasnej Górze żałoba. Oczywiście przez całą noc tłumy ludzi. W tej chwili ci, którzy brali udział w różańcu, w czuwaniu nocnym, wracają do domów. Przybywają natomiast kolejni. Mamy już za sobą dwie poranne msze święte. Z pewnością miejsce to odwiedzą dzisiaj tysiące ludzi. Wszyscy mówią o tym, że to pierwsza taka niedziela po wielu latach, niedziela bez naszego polskiego papieża Jana Pawła drugiego i wielu ludzi mówi również o tym, że jeszcze nie dotarła do nich świadomość tego, co się stało. Szukają pociechy, szukają skupienia przed cudownym obrazem Czarnej Madonny. Niech Pani Jasnogórska w swoich dłoniach zbierze nasze łzy, miłość i wdzięczność Ojcu Świętemu za to, co dla nas zrobił. Tak właśnie modli się Jasna Góra.
Jasna Góra i Grzegorz Sopniewski, bardzo dziękuję. A teraz to wszystko i zapraszam na kolejny kurier o ósmej trzydzieści.